Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Podróże Wojownika. Dzisiaj przedstawię Wam koszty mojego życia w Tajlandii. Zobaczcie, co ile kosztuje, na co ile wydaje i jak tu po prostu jest. Także zapraszam wszystkich do oglądania. Coś pięknego. Jak ktokolwiek mógłby narzekać na życie w takim miejscu? To nie wiem. Ja sobie na razie nie wyobrażam zmienić tego na żadne inne miejsce. Teraz Wam pokażę, gdzie mieszkam. Mieszkam na strzeżonym osiedlu. Czy dokładnie są tu 3 bloki, także nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jest to osiedle. Z tyłu jest brama wjazdowa. Pokażę Wam mój basen. Oto mój basen. A to blok, w którym mieszkam. Teraz wjazd na chatę do Piotrka, czyli się mnie. Zaraz zobaczycie, jak mieszkam. Mieszkanie kosztuje mnie tu 10 tysięcy batów, plus mniej więcej za rachunki płacę 1500 batów. Jest to jakieś około 1400 zł miesięcznie. Oto moje mieszkanie. Tutaj mam małą kuchnię. Tutaj jest salon. Miejsce mojej pracy, gdzie się uczę, pracuję. Tutaj mam kuchnię, łazienkę, nie kuchnię. <laughs> Sorki za pomyłkę. Przez kuchnię przechodziliśmy. Lodówka, taka sypialnia. Tutaj z taką dużą szafą. No a tutaj się relaksuję. Jeszcze pokażę Wam widok z balkonu. Taki mam widok z balkonu. Tutaj na piękny basen. Tam w oddali widać Big Buddę. Dzisiaj woda w basenie jest niebieska. Nie wiem, o co chodzi, ale taka jest.
Ja za mieszkanie tutaj płacę około 1400 zł. Nie jest to mało, nie jest też dużo, bo można zdecydowanie drożej płacić. To mieszkanie kosztuje około 1500 zł plus rachunki 1700. Ja się dogadałem, zapłaciłem za cały rok z góry, dlatego moja cena jest lepsza. Jest też możliwość znalezienia tutaj pokoju z łazienką za jakieś 600 zł albo 700. Także to nie jest tak, że ktoś musi płacić tyle co ja. Ja po prostu płacę tyle, bo bardzo mi się to mieszkanie spodobało. Ze wszystkich tych, które oglądałem, to wpadło mi najlepiej w oko i tu zamieszkałem. Poza tym ja nie lubię mieszkać w jednym pokoju. Chciałem mieć osobno salon, chciałem mieć kuchnię, żeby móc sobie gotować. Przy długookresowym czasie pobytu tutaj mieszkanie w jednym pokoju mogłoby źle na mnie wpłynąć. Zwariowałbym. Dlatego muszę mieć osobno miejsce do relaksu, oglądania telewizora i Netflixa oczywiście, a osobno do spania. Z racji tego, że to jest Tajlandia, jest tu bardzo ciepło, jeżdżę na skuterku, jak większość ludzi. Koszty zakupu skutera jest to jakieś około 12 do 15 tysięcy batów, czyli wychodzi to około 1500 do 2000 złotych. Jeżeli ktoś przyjeżdża tu na dłużej, zdecydowanie bardziej opłaca się kupić skuter. Wypożyczenie skutera na miesiąc kosztuje od 2,5 do 3,5 tysiąca batów, czyli jakieś 350 do 450 zł. Zatankowanie kosztuje 100 batów. Tankuję dwa razy w tygodniu. 100 batów to jest 12,50, czyli tygodniowo wynosi mnie 25 zł zatankowanie do skutera. Kolejna sprawa, ile kosztuje mnie jedzenie w typowych tajskich knajpkach, w tak zwanym street foodzie. Zaraz Wam wszystko pokażę. Jest tu naprawdę tanio. Czasem nie chce mi się gotować w domu, a czasem gotuję. Dlatego pokażę Wam ceny. I to jest tajska knajpka, jedna z tańszych. Oczywiście ceny są bardzo różne, w każdym miejscu jest inaczej, ale ja Wam pokażę miejsce, w którym ja jadam. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak tu wygląda. Normalne plastikowe stoliki, plastikowe krzesła. Tutaj pani gotuje zupę akurat dla mnie. Można sobie nalać wody. A tutaj z tyłu jest kuchnia. Pokażę Wam, jakie tu są mniej więcej ceny. Przykładowo ryż z warzywami, z jakimś mięsem 50 batów. 50 batów jest to około 6,25. Tutaj widzimy też mięso z ryżem, tak samo. Tutaj crispy pork, czyli świnkę. Co dalej? Najbardziej sławna potrawa w Tajlandii, pad thai chicken z kurczakiem kosztuje tak samo około 6 zł.
Mamy tu makarony, ryże. Wszystko jest naprawdę tanio. Z takich droższych rzeczy tutaj. Co mamy tutaj droższe? Tutaj są już po prostu większe porcje tych samych dań i dlatego te ceny są podwyższone. Jajko na przykład 10 batów, czyli złoty 25. Tutaj omlet za 6 zł z 3 jajek. 60 batów to jest jakieś 8 zł, niecałe. Zupa 50 batów, którą za chwilę będę jadł, czyli też 6 zł. Tutaj też zupy. Chciałbym wam od razu wszystkim powiedzieć, że to są typowo tajskie ceny w tajskich knajpkach dla tak zwanych lokalsów. Oczywiście jeżeli pójdziecie w inne miejsce, miejsce, które wygląda bardziej jak restauracja, ceny będą dwukrotnie lub trzykrotnie droższe. Ceny przy plażach czterokrotnie droższe. Już nieraz się z tym spotkałem, że w mojej okolicy Pad Thai Chicken, czyli makaron z kurczakiem z warzywami, kosztuje 50 batów. Pojechałem na plażę, kosztował już 200 batów. Dlatego każdy musi z was po prostu wiedzieć, że jeżeli przyjeżdżacie na wakacje, te ceny są dużo wyższe niż jak tu mieszkacie. W tym filmiku przedstawiam wam koszty mojego życia w Tajlandii. W następnym zrobię, jeżeli ktoś tu przyjeżdża na wakacje, na co powinien się przygotować. A oto moja pyszna zupa z wołowinką, z jajkiem za 50 batów, czyli 6,25. Raz w tygodniu, a czasem nawet dwa razy jeżdżę na zakupy do Tesco. Wiele osób może to zdziwić, ale tu też są Tesco i to bardzo duże. Bo już parę przypadków miałem takich, że ktoś przyjechał i mówi, tu jest Tesco? Niemożliwe. A jednak jest. I ceny w Tesco są bardzo dobre też dla takich jakby lokalsów. Dlatego zaraz wam pokażę wszystko, co ile kosztuje. Od razu podkreślam, że najdroższe są rzeczy, a raczej produkty importowane, za które ceny naprawdę są mega, mega wysokie. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Kupiłem właśnie dwie piersi z kurczaka, za które zapłaciłem 30 batów. 30 batów jest to 3 zł 75 groszy. Z tego zrobię sobie jutro dwa obiady. Ugotuję oczywiście do tego ryż i mama mi wysłała pomysły na, dodam do tego jakiś pomysł na. Czyli mogę stwierdzić, że dwa obiady wyniosą mnie jakieś 7 zł, może 6 zł. Cena bardzo dobra. Tutaj możecie zobaczyć, po ile są szynki. Mniej więcej 5-6 plasterków szynki kosztuje 50 batów. 50 batów to jest 6 zł 25 groszy.
Teraz Wam muszę pokazać jedną z najdroższych rzeczy, jaka jest w Tajlandii. Taki kawałek sera żółtego kosztuje 1500 batów. 1500 batów to jest około 185 zł. Ogólnie ser jest tu niesamowicie drogi. Dlatego zawsze dostaję go w paczkach albo ktoś mi przywozi. Ja tutaj sera nigdy nie kupuję. Tutaj są jeszcze ceny za sery. Widzicie, 200 gram kosztuje, to jest praktycznie jakieś 18, 17 zł. Tutaj taki ser kosztuje 20 zł. Kolejna droga rzecz w Tajlandii to są soki. Za litr soku trzeba zapłacić tu ponad 10 zł. Na 99% te soki są importowane, dlatego są takie drogie. Ale ogólnie te tajskie są tak słodkie, są tak dosładzane, że masakra. Teraz aktualnie jestem przy mleku. Cena mleka w Tajlandii za litr to 5,50. Przyszedł czas, żebym pokazał Wam, jakie są ceny słodyczy w Tajlandii. Jednymi z najdroższych produktów tutaj są oczywiście importowane, ale niesamowicie drogie są czekolady. Już Wam przybliżę, jak to mniej więcej wygląda. Tabliczka czekolady kosztuje 128 i to na promocji, normalnie kosztuje 140 batów. 140 batów jest to 17 zł mniej więcej. 17-18 zł za tabliczkę czekolady. Niesamowita cena. Dlatego też dostaję czekoladę z Polski. No ja ostatnio dostałem za dużo i dawałem tu biednym dzieciom. Bo założę się, że większość z nich nigdy nie jadła takiej czekolady, patrząc na te ceny, jakie tutaj są. Następnie Ferrero Rocher. Takie pudełko kosztuje prawie 50 zł. Ceny kosmos. To trzeba przyznać. No ale tak to jest. No z drugiej strony mamy bardziej produkty tajskie. To na przykład takie ciasteczka. Zwykłe wafelki. Kosztują tu około 4 zł. Te same, tylko w czekoladzie kosztują około 5 zł. Tajskie produkty ogólnie nie są drogie. Tak jak mówiłem, najgorzej jest z importowanymi.
Ceny kawy. Jeśli ogląda mnie tu jakiś kawosz, ja na przykład kawę uwielbiam. No to przykładowo Nescafe Gold przeceniona z 630, 623 na 400. 400 to jest 50 zł, kosztowała 65. Tchibo przeceniona z 40 paru złotych na 35 złotych. Ta kosztuje 37,50. Takie mniej więcej właśnie mamy ceny kawy tutaj. Coś, co mnie tu denerwuje najbardziej, a co bardzo lubię jeść, czyli płatki do mleka. Za paczkę zwykłą z Tesco płatków, crunchów trzeba zapłacić około 16 zł. Za musli, które też jest z Tesco, trzeba zapłacić 27 zł za kilogramową paczkę. I najdroższe oczywiście te, które są importowane, czyli z Nestle. Za paczkę płatków dajemy około 30 zł. Jeśli ktoś z Was myśli, że w Tajlandii żyje się za darmo, to bardzo się myli. Teraz pokażę Wam przybliżone ceny alkoholi, jakie tu są. Ciężko mi powiedzieć, po ile jest na przykład piwo w Polsce, bo dawno nie mieszkałem w Polsce i nie kupowałem. Ale za moje ulubione piwo tutaj, za Changa i to za małego, trzeba dać 32 baty. 32 baty jest to około ponad 4 zł. Za dużego trzeba dać ponad, znaczy półlitrowego trzeba dać ponad 6 zł. Za Heinekena, za małego Heinekena płacimy 5 zł, za większego płacimy 7,50. Ale za to coś, co Wam mogę polecić. Moje ulubione whisky tutaj, Hong Tong. Za 0,35 Hong Tonga płacimy 140 batów, czyli jest to jakieś 16-17 zł na oko. A za dużą butlę 0,7 płaci się 250 batów, czyli jest to około 30 zł, ponad 30 zł za 0,7 whisky. Także akurat to jest super. Śmiało mogę powiedzieć, że jestem w stanie tutaj przeżyć za około 100 do 200 batów dziennie. 200 batów to jeżeli jem w tajskich knajpkach, jeżeli gotuję sobie w domu, jem śniadania i kolację, a śniadanie, obiadek, śniadanie, kolację zawsze praktycznie jem w domu, jestem w stanie przeżyć za 100 batów. Czyli dużo taniej niż wy w Polsce. <laughs> Nie chwaląc się, ale ludzie myślą, że życie tutaj kosztuje mnie niesamowicie dużo, a jestem przekonany, że kosztuje mnie mniej niż nie jednego z was.
Podsumowując, na sam koniec. Koszty mieszkania 1400 zł. Koszty jedzenia spokojnie zamknę się w 1000 zł. Dodatkowo paliwo do skutera jakieś 100 zł. Jestem w stanie przeżyć tu za 2,5 tysiąca złotych. Nieraz jest to mniej, nieraz jest to więcej. Wiadomo, zawsze wychodzą jakieś nieplanowane koszty lub czasem na czymś się oszczędzi. Jeżeli ktoś chciałby oszczędzić na mieszkaniu, jest w stanie zamknąć się tu w 2000 zł. Wiele osób w Polsce żyje za więcej pieniędzy, mają dużo większe płatności i koszty, dlatego życie w Tajlandii ogólnie jest tanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję, że oglądaliście mojego kolejnego vloga i zapraszam Was na następnego, który będzie prawdopodobnie w weekend. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie i udostępniajcie. Dziękuję wielkie, pozdrawiam serdecznie, na razie.